Cześć, witaj na kanale Życie i świat w pigułce. Jak każdemu z nas zdarza się, że czasami przychodzimy do domu i mówimy, że padamy na twarz, że mieliśmy ciężki dzień w pracy, jesteśmy wykończeni. Mamy nadmiar obowiązków, nasi koledzy i koleżanki nas denerwują, szef od nas zbyt wiele wymaga, a nasza pensja? Lepiej nie zaczynać tego tematu. Najlepiej to byśmy zmienili pracę na inną, lepszą i bardziej płatną, bo nasza jest po prostu zbyt ciężka. Zanim to zrobimy, to dowiedzmy się najpierw, jakie są faktycznie te najcięższe, a może przemyślimy swoją decyzję raz jeszcze i przestaniemy narzekać. Zanim przejdziemy do materiału, koniecznie zostaw suba, co pomoże szybszemu rozwojowi tego kanału. W dobie naszych czasów nie możemy ominąć tematu wojny i inżynierów bojowych, zwanych także pionierami lub saperami. Niebezpieczeństwo, adrenalina, umiejętność przetrwania, odporność psychiczna, przygoda i obrona własnego kraju to tylko niektóre z powodów, które przyciągają ludzi do życia wojskowego. Niezależnie od tego, czy jest to marynarka wojenna, armia czy siły powietrzne. Inżynierowie bojowi są to żołnierze wykonujący zadania inżynierii wojskowej w celu wspierania operacji bojowych wcześniej wymienionych sektorów. Należą do nich burzenie lub tworzenie barier, kopanie rowów, budowa mostów i usuwanie materiałów wybuchowych. Wyobraźmy sobie, że wykonujemy pracę na budowie, a wokół nas trwa pełnoskalowa wojna i w każdej chwili możemy zginąć. Na pewno ten zawód należy do jednego z najgorszych. Kolejnym ciężkim zawodem, jaki znajduje się na naszej liście, to kaskader. Dean Foster, zawodowy kaskader, mówi tak. Bycie kaskaderem może być jedną z najtrudniejszych karier, od skakania z budynków po podpalenie. Stoisz na krawędzi, gotowy do skoku, a całe twoje ciało i umysł mówią: nie rób tego, zrób to, a umrzesz. Jednak pomimo niebezpieczeństwa od dziecka chciał to robić i uwielbiał adrenalinę związaną z tą pracą. Przy tej pracy naprawdę trzeba mieć mocne nerwy i kości. Każdy z nas w najgorszych zawodach do wykonywania wymieni pewnie policjanta, który zmaga się z przeróżnymi przestępstwami. Tanatoksometologa, zwanego też balsamistą, który na co dzień widzi ciała zmarłych, i strażaka, który pracuje przy wypadkach drogowych. Wyobraźmy sobie teraz profesję, która zmaga się z tymi wszystkimi trudnościami naraz. To musiałby być prawdziwy hardcore. Jest taka praca? A może wasza praca jest taka? Już wam mówię. Są to technicy medycyny sądowej i technicy kryminalistyki, którzy pracują za kulisami, aby rozwiązywać przestępstwa, często pod presją wnikliwej analizy i emocjonalnego ciężaru makabrycznych miejsc zbrodni. Ten ciężki i wymagający wysokich kwalifikacji zawód odgrywa kluczową rolę w systemie wymiaru sprawiedliwości.
Ich praca wymaga skrupulatnej dbałości o szczegóły i hartu ducha, aby radzić sobie w trudnych realiach dochodzeń kryminalnych. Aby ubiegać się o to wymagające stanowisko, zazwyczaj wymagany jest tytuł licencjata, ale też odpowiednie cechy charakteru, bo po tylu wrażeniach w pracy trzeba wrócić do domu i umieć spokojnie pójść spać. Na 100% na naszej liście najgorszych zawodów świata powinien pojawić się również zawód taki jak pracownik kopalni, poławiacz krabów pracujący na pełnym morzu, nurek zawodowy, który nurkuje w głębinach jaskiń, czy elektromonter pracujący na niemałych wysokościach. Ale co jeśli połączymy te wszystkie niebezpieczeństwa w jeden zawód? Jest to możliwe? Oczywiście, że tak. Jeśli nie słyszeliście o takim zawodzie, to jest to przewodnik po sportach przygodowych. Trzymanie czyjegoś życia w swoich rękach nie jest rozwiązaniem dla osób o słabych nerwach. Przewodnik sportów przygodowych musi zachować najwyższą czujność i zachować czujność wobec niebezpieczeństw w nieprzewidywalnych warunkach, zawsze przestrzegając procedur bezpieczeństwa. Tacy przewodnicy muszą mierzyć się z ekstremalnymi warunkami pogodowymi, pokonywać trudny teren i obsługiwać różnorodny sprzęt techniczny. Każdy rodzaj aktywności rekreacyjnej wiąże się z dużymi zagrożeniami, takimi jak nurkowanie, skoki spadochronowe, jaskini, spływy górskim szlakiem, paralotniarstwo, alpinizm czy narciarstwo. Czy dalibyście ogarnąć to wszystko? To musi być nie lada wyzwanie mieć taką pracę. To już koniec naszej listy. Czy dalej uważacie, że wasza praca jest taka ciężka? A może macie jeszcze gorszą? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli spodobał Ci się materiał, koniecznie daj lajka i zostaw suba. I wspólnie rozwijajmy nasze pasje. Cześć!